Prawa i Sprawiedliwości. Drodzy Państwo, dzisiaj media ujawniły gigantyczny skandal, skandal związany z nieprawidłowościami w oświadczeniu majątkowym Adama Bodnara. Otóż, jak donosi portal Niezależna, pokazuje telewizja Republika, Adam Bodnar, według informacji, do których dotarły te media, zataił, szanowni państwo, ponad 100-metrowe mieszkanie warte 2 miliony złotych. Zataił w swoim oświadczeniu majątkowym. Zatajenie takiej informacji w oświadczeniu majątkowym to jest bardzo poważne przestępstwo, dlatego wzywamy Adama Bodnara, domagamy się od Adama Bodnara bardzo konkretnych wyjaśnień, dlaczego oprócz tych mieszkań, które ma wpisane, bo się okazuje, że nie jedno, w oświadczeniu majątkowym brakuje tego konkretnego, tego na ponad 100 metrów kwadratowych, 112, 113 metrów kwadratowych w Warszawie, którego jest według aktualnego wypisu ksiąg wieczystych, aktualnego wypisu, jest współwłaścicielem. Zatajenie tego rodzaju informacji jest przestępstwem, dlatego wymaga to bardzo głębokiego wyjaśnienia i dlatego też, szanowni państwo, będziemy wzywać Adama Bodnara na zespół przeciwdziałania bezprawiu, parlamentarny zespół przeciwdziałania bezprawiu, żeby ułatwić panu Bodnarowi przyjście. Zrobimy to w dniu posiedzenia Senatu, bo przecież pan Bodnar jest senatorem. 14 maja zapraszamy, żeby przyszedł na zespół, przyszedł do Sejmu i wytłumaczył do parlamentu, także senatorowie będą, i bardzo dokładnie wytłumaczył wszystkie nieprawidłowości, które wynikają z jego oświadczenia majątkowego. Bo drodzy Państwo, jest to skandal, jest to wyraz podwójnych standardów, kiedy posłów opozycji ścigają, stawiają zarzuty, badają, wyciągają jakieś oświadczenia majątkowe i oczywiście doprowadzają do akcji prokuratury w tej sprawie, a sytuacja dotyczy nie kogo innego, a prokuratora generalnego, dotyczy szefa całej prokuratury, dotyczy tego, który odpowiada za też to bezprawie w Polsce, które się dzieje i w związku z tym ta sprawa musi być bardzo dokładnie wyjaśniona i wzywamy do tego, żeby Adam Bodnar natychmiast ujawnił te informacje i żeby w tej sprawie także, jeżeli będą podjęte działania prokuratury, żeby absolutnie wyłączył się z tej sprawy jako prokurator generalny, bo jest to rzecz skandaliczna, niepokojąca. Przypomnę, mieszkanie 2 miliony złotych zatajone, nie wpisane do oświadczenia majątkowego zarówno na początek kadencji, jak i na koniec roku 23, które w Senacie zostało przedłożone. A jednocześnie następuje gra polityczna, bo służby specjalne angażują się w sprawę mieszkań chociażby Karola Nawrockiego. Służby specjalne realizują zlecenia Donalda Tuska, ale też marszałek Hołownia, szorujący po dnie w sondażach, próbuje wykorzystywać instytucje Sejmu i realizować jakieś komisje sprawiedliwości. Ja przypomnę, my wzywamy na zespół parlamentarny, który jest kompetentny w tej sprawie, a Komisja Sprawiedliwości, drodzy Państwo, w sprawie prezesa IPN-u kompetentna nie jest. I przyniosłem tutaj regulamin Sejmu, artykuł 153 regulaminu Sejmu, który jednoznacznie mówi, że kierownicy tych innych urzędów instytucji państwowych są obowiązani przedstawić, udzielać informacji W czasie posiedzeń komisji, i to jest bardzo ważne, na których rozpatrywane są sprawy dotyczące zakresu działania tych instytucji. I w związku z tym pytamy, jaki zakres działania sprawy związane z tą afera służb specjalnych związana z mieszkaniami co do Karola Nawrockiego, jaki ma zakres działania w ramach działania Instytutu Pamięci Narodowej i w ramach Komisji Sprawiedliwości. Nie ma najmniejszych kompetencji w tej sprawie i to jest po prostu wykorzystywanie instytucji Sejmu do kampanii wyborczej. A dzisiaj jest gigantyczna afera, to Platforma ma problemy z mieszkaniami, to Platforma ma problemy z uczciwością wobec ludzi, to Platforma ma problemy, a zwłaszcza Adam Bodnar teraz, z swoim oświadczeniem majątkowym i to stawiamy znaki zapytania, żądamy wyjaśnień, czy to początek bardzo poważnych problemów prawnych Adama Bodnara, które trzeba dorzucić do tych wszystkich bezeceństw i bezprawia, które dotychczas robił, bo praktycznie nie ma dnia, które by nie przynosił kolejnych akapitów jego aktu oskarżenia, przyszłego aktu oskarżenia za to bezprawie, które w Polsce można obserwować.
Szanowni Państwo, w ostatnich dniach szczególnie zobaczyliśmy, że maski opadły. Pan marszałek Hołownia, który twierdzi, że jest jakąś trzecią drogą, który twierdzi, że jest jakąś alternatywą dla Rafała Trzaskowskiego, dla Donalda Tuska, a tak naprawdę przecież tworzy z nimi koalicję i podpisuje się pod tym wszystkim, pod niszczeniem instytucji państwa polskiego. On próbuje stworzyć wrażenie, że do tej szajki nie należy, a tak naprawdę widać, że ten wniosek o zwołanie tej komisji, który został przeprowadzony właśnie rękami Szymona Hołowni i Polski 2050, to co robi pani Biejat, która też twierdzi, że rzekomo jakąś będzie alternatywą, to jest wielkie oszustwo wobec Polaków. Tak naprawdę ta cała grupa, która od miesięcy, już od półtora roku jest odpowiedzialna za niszczenie praworządności, za niszczenie bezpieczeństwa Polaków, teraz wiemy już wszyscy jasno, to jest jedna grupa, oni działają wspólnie, oni działają w porozumieniu, żeby po prostu Polaków oszukać. Oszukali Polaków w 2023 roku, składając obietnice bez pokrycia i teraz chcą Polaków oszukać ponownie. I druga sprawa, proszę Państwa, bardzo niepokojąca informacja, te nieścisłości w oświadczeniu majątkowym pana ministra Bodnara. On powinien już teraz wyjść na konferencję i wytłumaczyć się, z czego to wynika, dlaczego to mieszkanie nie znalazło się w oświadczeniu majątkowym, ale to nie jest jedyna sytuacja dotycząca polityków Platformy. Przypomnijmy sprawę pana ministra Myrchy i pani poseł Gajewskiej, małżeństwa, które pobiera dwa dodatki w Sejmie na jedno mieszkanie. Pan marszałek Hołownia obiecywał, że się tym zajmie. Co zrobił w tej sprawie? Z tego co wiemy, to dalej te dodatki są pobierane, dalej są pobierane też kilometrówki przez tych państwa, chociaż nie wiadomo, gdzie oni jeżdżą, no bo przecież okręgiem pani Gajewskiej jest okręg podwarszawski. Kolejna sprawa, pan Kropiwnicki, no znany magnat nieruchomości, co do którego też nie wiemy, skąd on miał pieniądze. On jeszcze nie jest osobą, no, można powiedzieć, jest osobą jeszcze stosunkowo młodą. Skąd on miał pieniądze na to, żeby 12 nieruchomości zakupić? W jaki sposób on się tych nieruchomości dorobił? Kolejna sprawa też, jeśli chodzi o jego kilometrówki. Przecież jest wiceministrem, ma do dyspozycji samochód służbowy, rekordową ilość wylatanych lotów także na państwa koszt, a do tego jeszcze właśnie pobiera kilometrówki. Widać, że oni sobie urządzili Eldorado i tak naprawdę mierząc własną miarą oskarżają innych o swoje grzechy. Ja naprawdę apeluję o to, żeby wyjaśnili te sprawy i zajęli się sobą i zajęli się tym, żeby Polakom wytłumaczyć, w jaki sposób po pierwsze weszli w posiadanie tych nieruchomości, dlaczego są nieścisłości w oświadczeniach majątkowych, w rejestrze korzyści, bo te sprawy są przez nich zamiatane pod dywan.
Szanowni Państwo, najprawdopodobniej oglądają nas wyłącznie widzowie Telewizji Republika i chciałbym widzom Telewizji Republika opisać to, czego nie widzą. Jest konferencja posłów Prawa i Sprawiedliwości poświęcona aferze mieszkaniowej Adama Bodnara. Aferze polegającej na tym, że w księgach wieczystych Adam Bodnar jest właścicielem mieszkania, a w oświadczeniu majątkowym tego mieszkania nie ma. Gigantyczna afera. I tego państwo nie widzą, co tu się dzieje, a w zasadzie co się nie dzieje. Nie spotkacie państwo na tej konferencji ani dziennikarza TVN-u, ani dziennikarza telewizji w likwidacji, TVP tak zwanej, ani dziennikarza Onetu, ani dziennikarzy, którzy robią wszystko, co w ich mocy, żeby Rafał Trzaskowski wygrał wybory prezydenckie. To pokazuje, w jakiej my mistyfikacji i w jakich realiach my żyjemy, szanowni państwo. Bo mamy do czynienia z prawdziwą aferą niewpisania do oświadczenia majątkowego mieszkania. Tego typu afery, przypomnijmy, za pierwszego Tuska kończyły się dymisjami. Sławomir Nowak poprzez niewpisanie zegarka stracił stanowisko ministerialne, został zdymisjonowany. A teraz mówimy o prokuratorze generalnym, który według doniesień mediów nie wpisał do oświadczenia majątkowego mieszkania wartego prawdopodobnie ponad 1 000 000 złotych, bo ponad 100-metrowe mieszkanie w Warszawie nie może mniej kosztować niż 1 000 000 złotych. I dzisiaj tych dziennikarzy nie ma. Ci dziennikarze chodzą teraz po korytarzach sejmowych i pytają o sprawę Karola Nawrockiego. Karola Nawrockiego, który wpisał do oświadczenia majątkowego mieszkanie, który był sprawdzany przez służby na przestrzeni wielu, wielu lat. Karola Nawrockiego, który przekazuje mieszkania na cele charytatywne, bo właśnie tak działają media, że nawet jeśli się postępuje legalnie, to trzeba Liczyć się z taką sytuacją, jaka się wydarzyła? Ale to właśnie interesuje dziennikarzy, a nie prawdziwa afera, z którą mamy do czynienia. Nie interesowała afera Myrchów, o czym mówiła pani poseł Gębicka, czyli posłów, którzy pobierają dodatki mieszkaniowe z Kancelarii Sejmu, a mieszkają w jednym mieszkaniu. Nie interesowało ich to, że mają dom pod Warszawą, warty też pewnie z 1 000 000 złotych, który nie znajdował się w oświadczeniu majątkowym. To wszystko dla tych usłużnych mediów Donalda Tuska się nie liczy. Dlatego apelujemy przy okazji tej konferencji, na której mówimy o wielkiej aferze, o to, żeby państwo byli na bieżąco, żeby państwo mieli świadomość i żebyście zaangażowali się na tej ostatniej prostej w zwycięstwo Karola Nawrockiego, bo tylko przy współudziale obywateli możemy wygrać te wybory. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.